To jest Cabal, a to jest Cabal Mobile. Widzicie różnicę? Oczywiście interfejs został dopasowany pod urządzenia mobilne, natomiast cała reszta wygląda doprawdy znajomo i po dłuższej chwili związanej z pierwszymi wrażeniami powiem tyle. Jeżeli tak ma wyglądać era gier mobilnych, to w końcu zaczyna dziać się tutaj coś pozytywnego, bo nie wiem jak was, ale mnie zdecydowanie bardziej do zagrania przekonuje port klasycznej gry, aniżeli kolejna i kolejna propozycja będąca powielanym schematem ukrytym pod znaną nazwą. Dzisiaj zatem zapraszam Was na właśnie pierwsze wrażenia dotyczące Cabal Mobile, a jeżeli będziecie zainteresowani, to za kilka, kilkanaście dni opowiem Wam o mojej dłuższej przygodzie, której na dany moment z pewnością nie mam ochoty przerywać. To, co widzicie na ekranie, to póki co wersja niedostępna dla szerszej społeczności, a ograniczona regionalnie dla Tajlandii, o ile dobrze pamiętam. Stąd też duża część elementów interfejsu, czy przede wszystkim questy wymagają przetłumaczenia, ale kto grał w Cabala, ten wie, że przed nami raczej rysuje się stary, dobry quest grind, gdzie po pewnym czasie stajemy przed zabiciem 140 określonych mobów i tak dalej. Nie ma tutaj żadnej wyszukanej filozofii, myślę, że w podstawowych aspektach 90% z Was się połapie. Aby zagrać, potrzebujecie jednak VPN-a i to przynajmniej w moim odczuciu najlepiej mobilnego. Niestety mam wrażenie, że na emulatorach, a próbowałem ich trzech, no to Cabal Mobile działa co najmniej źle w 20, 15, 10 klatkach na sekundę, z randomowymi skokami do trochę wyższej liczby, ale nie jest to zabawa najprzyjemniejsza. Z kolei na smartfonie przy użyciu NordVPN-a, z którego triala skorzystałem, udało mi się zalogować do gry i nagle płynne 60 FPS-ów, może nawet więcej. Ba, co lepsze, od razu w kreatorze postaci poczułem się jak w domu. Przed Wami doskonale znane i lubiane klasy, wśród nich te starsze jak Force Blader, Force Shielder, czy te względnie nowe, ale także mające już kilka lat na karku, mianowicie Gunner lub Gladiator. Kreacja postaci banalna i równie znajoma. Ja stworzyłem sobie Bladera, ponieważ mam do tej postaci gigantyczny sentyment, mimo że przez lata w Cabala grałem już chyba wszystkim, co było do grania. A jako że wybrałem Bladera, to zaczynamy w Desert Scream. I oto niespodzianka, to samo miasto, ta sama muzyka, która z automatu uderza w uszy, nawet kukły treningowe w okolicy i to wszystko zdatne do użytku od tak. Jakieś frustrujące kwestie? Cóż, dla osoby zaznajomionej z Cabalem być może tutorial, który na starcie zasypuje nas jakimiś randomowymi informacjami odnośnie tego, co wręcz oczywiste, ale kiedy już przez niego przebrniecie, no to zaczyna się niezwykle satysfakcjonujące, lekko uproszczone przez pewne systemy eksterminowanie potworów w akompaniamencie misji. Wydaje mi się, że nikogo nie zdziwi, a przynajmniej mnie nie dziwiło zaimplementowanie do Cabala Mobile teleportacji pod autotracking czy też autowalki. Tutaj ma to cel jasny i oczywisty, przyspieszyć gameplay pod kątem i tak dosyć mozolnego grindu.
Podczas gdy w normalnej albo raczej po prostu typowej mobilce w 40 minut wbijamy jakieś 20, 30, może nawet 40 poziomów, to tutaj z kolei przede mną siódmy level i mam wrażenie, że tempo samego wbijania expa jest mniej więcej takie samo jak w oryginale, no może kapkę szybsze, ale nawet sama droga odbijania się od NPC-ta do NPC-ta wraz z ulepszeniem przykładowo pierwszych rękawiczek prezentuje się do złudzenia podobnie, o ile nie identycznie jak w Cabalu na PC-cie. Graficznie też z pewnością nie jest źle, Cabal Mobile oscyluje w okolicach Cabala na najniższych ustawieniach. Siłą rzeczy na smartfonach wygląda to dosyć przyjemnie na małych ekranach, ale na wszelakich emulatorach może już delikatnie rozczarować, szczególnie biorąc pod uwagę, że dystans zarysu świata pozostaje daleki od ideału. Na telefonach nie przeszkadzało mi to specjalnie, ale na komputerach, jak mówię, może. Umiejętności, jak to na Cabala przystało, bardzo ładne i z czasem będą pewnie tylko lepsze, ale musicie mi wybaczyć, bo przy pierwszych wrażeniach dosyć trudno wejść na poziom G-Mastera od razu, natomiast myślę, że jest to do zrobienia. System combo jest obecny, aurę również zrobiłem, u mnie udało się akurat uzyskać aurę ziemi, ale to też ze względu na to, że przesadnie nie skupiałem się na tych krzaczkowatych questach, więc aura wleciała trochę randomowo. W każdym razie będzie również Battle Mode, ponieważ jest dostępny, więc jeżeli lubiliście właśnie takie smaczki w Cabalu, tutaj je dostajecie. Swoją drogą, skoro mówimy o podobieństwach, pozostają jeszcze mapki na wskroś 1 do 1, czy to mówiąc o podstawowych, czy też dalszych, jak Port Lux, które przynajmniej na przeglądzie różnych lokacji wygląda tak samo jak w oryginale. Ba, nawet system misji czasowych jest identyczny, gdzie zabicie bardzo często najsilniejszego mobka w rejonie daje nam z automatu unicestwienie całej grupy. Lecąc w ogóle trochę po łebkach, muszę przyznać, że widzę tutaj naprawdę mnóstwo cech wspólnych. A dlaczego tak to wszystko podkreślam? Pewnie dlatego, że jestem zmęczony wszelakimi ionami, które oferują jakąś dziwaczną walkę turową. Pewnie dlatego, że pod nazwą Arcade Terra czy inną rozpoznawalną marką wśród graczy MMO napotykamy na totalne imitacje w postaci jakiegoś base buildera albo innej opcji mobilnej będącej typowym schematem. Nawet Black Desert, który jest przyjemną mobilką, nie ukrywam, stoi w znacznej odległości od oryginału na PC, a tutaj proszę bardzo wchodzi Eastsoft, cały na biało i pokazuje jasną, prostą rzecz. Aktualnie smartfon to nie jest proteza do uruchamiania protez. To mocne, wydajne urządzenie zdolne uciągnąć znacznie więcej niż prowizorkę, które jest w stanie uruchomić naprawdę skomplikowane aplikacje, więc spokojnie można zapewnić odbiorcom port kultowej gry, która na smartfonie z powodzeniem zyska drugie życie. A patrząc na ilość ludzi w miastach na wersji dostępnej w Tajlandii, jestem przekonany, że globalnie Cabal Mobile zyska i to zdecydowanie zyska w oczach graczy, szczególnie takich starszych jak przykładowo ja, który jeszcze kilka lat temu naprawdę dużo, ale to dużo czasu spędzał w Cabalu i teraz ma ochotę wziąć go ze sobą w każde inne miejsce Przykładowo podczas podróży. Nie pozostaje mi zatem nic innego jak czekać na Nine Dragons, Last Chaos, Four Story, Runes of Magic i masę innych tytułów przeportowanych na smartfony. Zresztą Cabal Cabalem, ale już RuneScape jasno pokazał, że gra mobilna może być dobra, grywalna, pełnowartościowa. Kwestią pozostaje tylko chęć dostarczenia jakościowego gameplayu właśnie przez dewelopera, a takim przynajmniej na dany moment wydaje się być Cabal Mobile. Być może za paręnaście, parędziesiąt leveli zmienię zdanie, aczkolwiek mogąc zabrać jednego ze swoich ulubionych MMORPGów do kieszeni, już teraz czuję się usatysfakcjonowany i nie przeszkadza mi w zabawie ani trochę nadmierne rozbudowanie interfejsu, ani fakt, że pojawia się tutaj autowalka, skoro w każdym jednym calu płynące z obserwacji gameplayu doświadczenia pachną solidną dawką nostalgicznego powrotu do lat, gdy Cabal na komputerach był jednym z najciekawszych free-to-playów. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy macie ochotę na pełne wrażenie dotyczące Cabala po kilku dniach, kiedy dotrę do wyższego levela. Być może zrobię sobie jeszcze jedną postać, jakiegoś alta, o ile starczy mi czasu na VPN-ie. No i co? Będziemy czekali na premierę naszej wersji, wersji globalnej, która myślę, że prędzej czy później się pojawi i powinna być naprawdę fajnie rozchwytywana przez użytkowników. Na razie, cześć!